Witam serdecznie, nazywam się Maciej Wita, doradca agronomiczny BASF. Znajdujemy się na polu państwa Śniadeckich, w regionie Mieleszyna, niedaleko Gniezna, gdzie rozpoczęto właśnie rozkładanie folii ściółkującej pod produkcję ogórka gruntowego. Co warto podkreślić, jest to folia ściółkująca stworzona z materiału ecovio® M, biodegradowalnego, w pełni kompostowalnego w glebie, którego producentem jest firma BASF. Folia, która dzisiaj rozkładana jest na tym polu, ma szerokość 1 metra i grubość 15 mikronów. Generalnie oferta obejmuje również inne szerokości, od 40 do 160 cm szerokości oraz folię można zakupić o grubości 15 mikronów, 14 mikronów, a docelowo będzie ona dostępna również o grubości 12 mikronów. Dla niejednego producenta taka grubość folii może wydawać się zbyt cienka, przez co może być narażona na uszkodzenia mechaniczne. Nie ma takiego problemu, co zresztą widać tutaj na polu. Folia z ecovio® M dzięki specjalnemu mechanizmowi produkcji jest bardzo wytrzymała, a jej wytrzymałość jest porównywalna do folii polietylenowych. Ściółkująca folia biodegradowalna z ecovio® M stworzona jest na bazie PLA, poliaktydu, to jest polimeru pochodzącego ze skrobi kukurydzianej i innych składników pochodzenia naturalnego. Podkreślam, surowiec ecovio® M powstaje na bazie skrobi kukurydzianej, a nie ze samej skrobi kukurydzianej. Jest to ogromna różnica, gdyż produkty tego typu stworzone z czystej skrobi są w swojej formie dosyć nietrwałe i kruche, co może być już dużym ograniczeniem na etapie rozkładania. Dzięki składowi surowca folia z ecovio® M jest wytrzymała i mimo swojej niedużej grubości nie rwie się, jest elastyczna i z powodzeniem można z niej formować zagony. Dzięki temu, że folia z ecovio® M stworzona jest całkowicie z surowców naturalnego pochodzenia, jest ona w pełni biodegradowalna w glebie, co jest poświadczone odpowiednimi certyfikatami. W praktyce oznacza to tyle, że produkt ten po zaoraniu jest rozkładany przez mikroorganizmy glebowe na wodę, dwutlenek węgla i biomasę, w glebie nie pozostają żadne mikroplastiki, a certyfikacja umożliwia wykorzystanie tego rozwiązania również w rolnictwie ekologicznym.
Dzięki stosowanej technologii, czyli folii, nawadnianiu, środkom ochrony roślin, ogórki zbieramy od 20 czerwca do pierwszych przymrozków. Oczekiwany plon z hektara przynajmniej 130 ton.
Folia ecovio® M jest produkowana w Polsce i można ją kupić za pośrednictwem dystrybutorów. Szczegóły znajdziecie Państwo w prezentowanej teraz grafice, a osoby zainteresowane zachęcamy do kontaktu z nami. I drodzy Państwo, mamy praktycznie połowę października, więc przyszedł czas na likwidację plantacji. W tym momencie pokażemy Państwu, w jaki sposób ją likwidujemy, w jaki sposób przebiega proces talerzowania folii biodegradowalnej ecovio, która została rozłożona na tym polu dokładnie 21 kwietnia, zatem 5,5 miesiąca temu. Dlaczego tak późno jest likwidowana ta plantacja? Otóż jeszcze 10 października odmiana Platina, która tutaj na tym polu rosła, jeszcze była zbierana. Zatem w tym momencie dopiero producent mógł podjąć decyzję o likwidacji plantacji. Zatem przyszedł na to czas. Pokażemy Państwu teraz, jak się talerzuje, jak ta folia się zachowywała przez cały sezon, jak ona wygląda przed talerzowaniem, jak przebiega proces talerzowania. Zatem zapraszamy do obejrzenia dalszej części materiału.
Dziś likwidujemy 6,5 hektarową działkę plantacji ogórka gruntowego na folii biodegradowalnej. Muszę dodać, że w normalnych warunkach folię plastikową ściągaliśmy, całą plantację likwidowaliśmy około tygodnia. Dziś zajmie nam to pół dnia, gdzie ja talerzuję, a dwie kolejne osoby zwijają tylko wężyki nawadniające.
Panie Bartoszu, jak Pan ocenia miniony już sezon pod kątem wykorzystania w Pana gospodarstwie, w Państwa gospodarstwie biodegradowalnej folii ecovio?
No, powiem od początku, kładła się tak jak tradycyjna, nie było żadnych tam zastrzeżeń. W czasie sezonu nie pękała, chroniła ogórki przed chwastami.
Wilgoć utrzymywała tak jak powinna?
Utrzymywała jak najbardziej wilgoć, tak jak zwykłe inne folie.
Chwastów nie przepuszczała. Pod kątem utrzymania zachwaszczenia też było.
Wszystko bez żadnych zastrzeżeń, nawet nie było widać żadnej różnicy. Także
A dzisiaj, jak wiemy, Pan likwiduje plantację. Jesteście Państwo w trakcie talerzowania pod kątem likwidacji tej folii. Jakby Pan to ocenił?
tego najbardziej się obawiałem, czy nie będzie nam się wplątywać w maszynę, czyli w talerzówkę konkretnie. Jak się okazało, super na drobno się rozlatuje. Jedynym problemem to mamy tutaj wężyki nawadniające, które musimy teraz usuwać ręcznie.
Czyli folia jest talerzowana, wężyki są wyciągane ręcznie.
Tak jest.
A jeśli chodzi o talerzowanie tej części folii, która była przysypana ziemią, czyli mówiąc wprost, tej części folii, która przez cały sezon nie miała kontaktu ze światłem. Miała kontakt z wilgocią, ale nie miała kontaktu ze światłem.
Również się rozlatuje, tak jak ta, którą widzimy tutaj. W sezonie 2020 wykorzystaliśmy pierwszy raz folię biodegradowalną ecovio z firmy BASF. Jesteśmy na tyle zadowoleni, że nie widzimy po prostu kolejnych sezonów bez tej folii. Rozkładała nam się bez zarzutu w czasie sezonu, spisywała się jak zwykła folia plastikowa, którą dotychczas korzystaliśmy. Na zakończenie, czego się najbardziej obawiałem, likwidacja idzie nam super. Mając na uwadze te zalety tej folii, myślimy o tym, by w kolejne lata nadal ją wykorzystywać.
BASF. We create chemistry.